Rosomak to jeden z filarów polskiej broni pancernej. Polska wyprodukowała dotąd setki tych pojazdów. Z pierwotnego kontraktu z początku lat dwa tysiące na sześćset dziewięćdziesiąt wozów, a potem zwiększonej umowy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem maszyn. Polskie siły zbrojne osiągnęły poziom blisko dziewięćset Rosomaków do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Obecnie trwa nowa fala zamówień, między innymi kontrakt z dwa tysiące dwudziestego czwartego do dwa tysiące dwudziestego piątego przewiduje dostawę pięćdziesięciu ośmiu standardowych Rosomaków z nową wieżą Z S S W trzydzieści oraz osiemdziesięciu nowych wersji Rosomak-L z dłuższym kadłubem i lepszymi możliwościami operacyjnymi. Oznacza to, że flota Rosomaków może znacząco się powiększyć do końca tej dekady. Jeśli chodzi o moce produkcyjne, zakład w Siemianowicach Śląskich, gdzie składane są Rosomaki, produkuje pojazdy seryjnie. Co więcej, program modernizacji i produkcji nowych wariantów, w tym z wieżą Z S S W trzydzieści, przewiduje kontynuację produkcji aż do dwa tysiące dwudziestego siódmego do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, co oznacza, że tempo produkcji jest utrzymywane i może być zwiększone w razie potrzeby. W skrócie, Rosomak to nie tylko fundament polskiej mobilnej piechoty, to stale rozwijana flota z licznymi zamówieniami i realną zdolnością przemysłową do produkcji setek kolejnych egzemplarzy.